Nasz uniwersytet to miejsce o niezwykłym potencjale. Miejsce pracy poważanych naukowców, charyzmatycznych nauczycieli akademickich, oddanych pracowników administracji, niezwykłej braci studenckiej, fantastycznych doktorantów. To uczelnia, która ma wszelkie predyspozycje do tego, aby stać się silnym, konkurencyjnym i ważnym ośrodkiem akademickim. Aby w pełni wykorzystać nasz potencjał, nasz uniwersytet potrzebuje jednak zmiany. Roztropnej, przemyślanej, głęboko przedyskutowanej, ale jednak zmiany. Zmiana nie musi oznaczać jednak wyrzeczeń, nie oznacza też ponownego, mozolnego budowania wszystkiego tego, co już osiągnęliśmy. Po prostu na nowo rozłóżmy akcenty. Dbajmy o tych, którzy z oddaniem pracują na rzecz naszej uczelni. Szanujmy i pielęgnujmy naszą odrębność dziedzinową i różnorodność, budując prawdziwą wspólnotę akademicką. Powróćmy do aktywnego udziału nas wszystkich w dyskursie o naszej uczelni. Ograniczajmy, gdzie to tylko możliwe, wszelkie przeciwności biurokratyczne. W końcu powróćmy do właściwych wzorców zarządzania, opartych na transparentności i dzieleniu się władzą. Mój program wyborczy to głos społeczności akademickiej Uniwersytetu Gdańskiego. To synteza wszystkiego tego, co zwłaszcza w ostatnich tygodniach usłyszałem od Państwa. Głęboko wierzę, że to nasza wspólna wizja Uniwersytetu Marzeń. Zapraszam do współpracy.